Już klejecie? Kto powiedział fajrant? No kto powiedział fajrant? Ledwo 12. Ile wam do głowy wkładam, że dżentelmen nie pije przed południem?
Kto w dupę pijany? Dopiero pierwszą flagę obalamy, nie?
Posłuchajcie ludzie opowieści mej o butelce, która pokochała mnie. Była piękna, przeźroczysta, a na imię miała czysta, ze 40% miała może mniej. Wódko ma, wódko ma, wódko ma, któż bez ciebie sobie w życiu radę da? Jesteś miła, chociaż rżąca, ale dobra i pachnąca, ja bez ciebie nie potrafię dłużej żyć. Wódko ma, wódko ma, wódko ma, któż bez ciebie sobie w życiu radę da? Jesteś miła, chociaż rżąca, ale dobra i pachnąca, ja bez ciebie nie potrafię dłużej żyć.